Budowanie zespołu to kluczowa umiejętność, której uczymy się całe życie. Właściwie od przedszkola, kiedy rzucani jesteśmy już przez nauczyciela do pewnych grup, w których toczymy różne zabawy. Czasem pojawia się jakiś mały lider, który ten zespół za sobą ciągnie. To kompetencja, która bardzo się przydaje. I celem mojej dzisiejszej mowy jest opowiedzenie Wam o tym, w jaki sposób planuje się budowanie zespołu i jego integrację. W kolejnej mowie z kolei będę mówiła o tym, w jaki sposób się to realizuje i jakie wyniki przynosi. Oczywiście mam ten komfort, że zrobię to na podstawie zespołu PR-owego, który miałam okazję prowadzić ostatnio. No i teraz mam do Was dwa pytania. Pytanie numer 1. Czy lubicie pracę zespołową? Ręka do góry, kto lubi. Pytanie numer 2. Czy uważacie, że integracja zespołu jest ważna? Fantastycznie. To dokładnie tak samo jak ja. I jeśli chodzi o mnie, kiedy obejmowałam rolę wiceprezesa do spraw PR-u, to pierwsze co, to chciałam stworzyć zespół. Wiedziałam, że sama nie podołam tym wszystkim ambitnym planom, które sobie wymyśliłam, ani zadaniom, które wyznaczyłam. Ale stworzenie zespołu, który sam się zgłosił, więc byłam za to bardzo wdzięczna, nie okazało się takim problemem. Problemem okazało się to, że ja się uparłam, że to musi być spotkanie na żywo. Bardzo zależało mi na tym, żebyśmy mogli się spotkać. No i powiecie po co? Przecież są spotkania online. Są. One oszczędzają czas, sprawiają, że mamy dużo więcej wygody, jednocześnie przyspieszają niektóre prace. Ale według mnie spotkania online nie dają czegoś innego. Nie budują poczucia odpowiedzialności za rzeczy, które na siebie przejmujemy i nie budują ducha zespołu, czyli takiej siły i wzajemnego zaufania do siebie nawzajem, że jedna osoba spełni jedno zadanie, które wpływa na kolejną osobę. Udało mi się to zrealizować, zdradzę już ten rąbek tajemnicy. I moim celem na tym spotkaniu było przede wszystkim to, żeby podczas szczerej rozmowy wydobyć, czym kto chciałby się zająć. Nie chciałam absolutnie narzucać tych obowiązków. Chciałam, żeby każdy podzielił się z nami tym, w czym czuje się mocny, w jaki sposób chce rozwijać swoje kompetencje, bo nie zapominajmy o tym, że jest to klub wolontariacki, więc dla mnie kluczowe było to, żeby każdy, kto chce rozwinąć się w jakimś obszarze, dostał właśnie ten obszar. Ewentualnie rozwinął też ten, w którym mi brakuje kompetencji, bo też takie obszary były. Celem tej mowy było to, żeby przekazać Wam plan. Moim planem było przejście przez Excela, który stworzyłam punkt po punkcie, według zadań, które były wyznaczone i znalezienie do tego ochotnika. Kluczowe okazało się też to, żeby ten zespół zintegrować, żeby nawzajem się polubić, żebyśmy chcieli razem stworzyć coś więcej niż tylko dodać wydarzenie na Facebooku. W jaki sposób ta integracja się odbyła i co przyniosła, opowiem Wam w kolejnej mowie. Dziękuję.